Siema, siema, siema. Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale znowu z gry M T A na serwerze PYLife. I dzisiaj pokażę wam nowość na serwerze, ponieważ jak wiecie, niedawno były urodziny serwera. No i y, PYLife zrobił taki event, na którym y, można, mm, na którym można zdobyć albo premium, albo tysiąc, dwa tysiące Sancheza, albo B F K. Ja mam Sancheza i oczywiście będzie odcinek z prawa jazdy, bo się skapam w sumie, że, y, że nie mam <laughs> prawa jazdy i muszę jeszcze sobie przejeździć y, na motorku. Y, dzięki Tifergan za to, że wczoraj jeździłeś godzinę y, ze mną. Możecie wbijać na kanał do Tifergana. Y, bardzo spoko ziomek, zostawcie mu tam subskrypcję. Y, no i dobra, jeżeli chcecie odcinek z jakimś youtuberem, na przykład właśnie z Tiferganem, czy coś w tym stylu, to napiszcie po prostu w komentarzu. A więc dobra, przyjeżdżacie sobie tutaj, jak się jedzie na Garcię, na Garcię albo na ten, no i wchodzicie. Lak. No i ogólnie to ja już mam Sancheza. Yy, no i dobra, no i lecicie sobie wyścig. Wyścig ma trzy okrążenia, więc tak to on wygląda. Spoko wyścig, bardzo fajny, że PYLife zrobił właśnie jakieś fajne nowe rzeczy. Z tego co wiem, to były, to były full kolejki na urodziny, na urodzinach PyLife'a, więc najlepiej było to zrobić właśnie wczoraj, przedwczoraj. Tak jakoś późno. No i dobra. Postaram się po-, pobić mój czas, chociaż ja już mam Sancheza. Ogólnie można tutaj mieć premkę, ale ja miałam za słaby czas. Się później się dowiedziałam, bo Tifergan... Yy, nie, Golda chyba. Sorry, Golda, nie premkę. Yy, bo, było, bo tu można wygrać Golda, yy, ale ja o tym nie wiedziałam w sumie. Ja miałam tylko do wyboru tysiąc euro, Sancheza albo B F K. A Tifergan miał Golda, Sancheza i B F K i dwa tysiące. Więc to zależy chyba od czasu, jak i kto ma jaki lepszy czas. No już nie będę miała sto procent lepszego czasu. No ale wiecie, to zależy też od umiejętności tego. Dzisiaj jeszcze wam pokażę, gdzie się zdaje kategorię A, ale jeszcze musicie sobie, żeby zrobić tą kategorię na motor, musicie przejechać sobie sto osiemdziesiąt minut, czyli dwie godziny na motocyklu, na przykład na siedzeniu. Możecie awczyć, na przykład, nie wiem, cokolwiek robić, ale, ale musicie, ale musicie być na serwerze i tam przejeździć te sto osiemdziesiąt minut. Moim zdaniem bez sensu, no ale dobra. Jak już tak ma być, to tak ma być. Więc w Tifergan godzinę jeździł ze mną na motocyklu, więc za to musicie do niego wpaść na live'y i mu zostawić subka. Będzie spoko. No i dobra. Lecimy. Ogólnie są trzy okrążenia.
Z tego co wiem, teraz będziemy robić ostatnie okrążenie. Sanchez jedzie chyba osiemdziesiąt trzy bez tapowania, z tapowaniem sto trzydzieści dwa. Z tego co wiem, to nie jest trzydzieści albo sto dwadzieścia, nie pamiętam dokładnie. A więc tapowanie się opłaca. Ja nie, wiadomo, nie tapowałam na pierwszym zjeździe, bo ja w ogóle nie wiedziałam, że tutaj można jakiśkolwiek... Widziałam, że tam są jakieś kółko z nagrodami, ale nie wiedziałam, o co chodzi. Więc tak to bym zapewne miała lepszy czas, bym wreszcie miała golda. No ale dobra. Tak, bez golda też się da żyć. Jakby tego golda to ja nie odrobię, bo ja dużo nie gram na pyłku. Staram się grać, ale wiecie, nie zawsze jest tak jak powinno. Dobra, lecimy. Dobra. I dwie minuty pięćdziesiąt dwie sekundy. Czy my możemy drugi raz odebrać nagrody? Chyba nie. Nie. No i mamy już Sancheza. Albo w ten pierwszy dzień właśnie była, B, no widzicie, B F K na siedem dni, tysiąc euro w gotówce i Sanchez na czternaście dni, a więc tak to wyglądało. Yy, no i co, teraz wam pokażę, gdzie, yy, gdzie mamy prawo jazdy na kategorię A. Jak już macie, jak już macie sto osiemdziesiąt minut przejeżdżonych na motocyklu, to y, jedziecie sobie do L V. I właśnie idę po SABRE, ponieważ jest sobie na giełdzie. No i jedziecie do L V, ja wam dokładnie pokażę, koło mechanika dokładnie to jest, niedaleko mechanika. A więc myślę, że na luzaku. I dobra, idziemy po SABRE oczywiście. Sprzedam SABRE R H jeden, A H B, licznik i lampy tysiąc dziewięćset przebiegu. Obniżyłam cenę czterdzieści dziewięć tysięcy. E, dobrze, da się inną, widocznie ja nie mam szczęścia, żeby taką zakupić, która była za trzydzieści cztery ka z tego co wiem. Ale dobra, lecimy sobie do L V, dokładnie wam pokażę drogę. Najpierw jedziecie sobie do L V i tam będzie właśnie zrobienia. Tak wygląda saberka. I D ma duże, do tego nikt nie chce jej kupić. No ale dobra. Lecimy sobie, nie zwracam na to uwagi. Najwyżej jak się nie sprzeda, to po prostu ją sobie zostawię. Będę cały czas próbować, ale jak się nie sprzeda, no to chociaż będzie jakiś autko na odcinku, na odcinek. Dobra. Let's go. Jeszcze mi się wydaje, że coś do niej domontuję. Czekajcie, włączę jakieś shaderki.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, teraz lecimy. O nie, nie chcę. O, dobra. Teraz możemy lecieć na shaderkach. Wydaje mi się, że ładnie wygląda. Albo chociaż bez... Okej. Teraz możemy lecieć już na pięknych shaderkach.
No i dobra. Lecimy sobie L V. Ustawką. L G. Dzień dobry. Dobra, za chwilę nabiję dwadzieścia dwa tysiące przebiegu na sabrze, nie podoba mi się to, no ale dobra. No dobra, niestety. Lecimy. Napiszcie, czy gracie na PyLife, na PyLife, czy może na Paradise, nie wiem. Nie wiem, na czym tam gracie. No, więc nie wiem, co mówić, dawno nie nagrywałem. Też to było wczoraj, ale dobra. Albo przedwczoraj. Przedwczoraj. Dobra, lecimy. No i zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o nowych live'ach albo y, streamach. No, mamy teraz jakiś dzwonek. Skąd? Skąd wiesz?
Dobra, więc jestem już tutaj. Wylazłem teraz. Już wam pokazuję, to jest tutaj obok. Tylko tam wjedziemy normalną ulicą, żebyście wiedzieli. Wjeżdżajcie sobie tutaj. Dobra. Jedziecie sobie. Okej. Teraz tutaj. Ale latam bokiem, kurde. <laughs> Nie, staro się spoko lata. Dobra. No i tutaj. Tutaj skręcacie w lewo. Dokładnie tutaj. I tutaj w prawo. Tutaj możecie sobie gdzieś zaparkować. Ja to zrobię tylko tak szybko. Yy, ręczny. Yy, dobra. No i wchodzicie sobie yy, dokładnie w ten znacznik. Jesteście i wchodzicie w ten marker. Jak widać, ja mam sześćdziesiąt minut przejechanych, a musimy wjeździć sto osiemdziesiąt w ciągu ostatnich czternastu dni, więc ja jeszcze mam jedną godzinkę do przejeżdżenia. Może dzisiaj Tifergan będzie mógł, albo w sumie nawet za chwilę pojadę do radia, czy ktoś będzie wodzić na kategorię, na, na kategorię A. Więc tak do, dokładnie to wygląda. Jeżeli wy chcecie do, dostać premkę, jeżeli jeszcze można, U E Golda, jeżeli można, lub Sancheza albo B F K. Sanchez jest na y, czternaście dni, a B F K jest na siedem. Więc jeżeli chcecie coś dostać, to wbijacie tam do San Fierro i róbcie ten wyścig żużel. Później odbieracie nagrodę, no i dostajecie ten prezent. Bardzo fajnie, sto lat PYLife, nie wiem, które to już są urodziny, sorry, <laughs> ale dokładnie.
No. Lecimy sobie do Przecho. Odłożyć saberkę. I myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. No i dobra, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz do zobaczenia do kolejnego. Siema!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.